O Boże. Kto nie przyszedł? To obrażaj. Obrażajcie, bo Wenia padnie. Z kulki ją wal. Więcej absorpcji. Te... Widzisz, patrz, osiem tysięcy absorpcji jej zabrałem. Im więcej, im szybciej jej absorpcję zniszczymy. Już nie ma absorpcji. Bijemy. A jutro wrzucę film. Chyba was powaliło. Na auto gorsze loty. No i ja nagrywam. No. Oby Lega. Lega była ostatnio, więc, więc nie pójdzie. Nie, os ostatnio była ta e, czapa. Lotła... Lotła dwa, trzy dni temu. <laughs> Ja miałem tylko jednego, czy tam dwa. O, mam hita. Teraz cztery tysiące. Pierwszy był najlepszy za dziesięć. I osiem absorpcji zabrało. Tak nie dostanę. Pewnie, na, pewnie dostanę talizman. Tak! Moje! Moje.